No.
Wsiadaj, bo opierdolimy trochę chmielu.
O, Chmielnicki, siema.
Tak, właśnie opierdoliłem już dzisiaj, kurwa, ze 4 osoby na ten chmiel.
Ty... Siemano, ja jestem policjantem.
Coś się też chyba odjebało powolutku. Czekaj, czekaj, nikogo za nami nie ma? Nie, dobra, dobra.
Ja jestem psem, stary, jesteś zatrzymany.
Co? Co, chmiel ode mnie zabierzesz?
Za handel chmielem. Instytut Browarnictwa Los Santos odezwał się, że kurwa masz nielegalny chmiel.
Zapiszę to. <coughs> Co ty gadasz? Jaki nielegalny?
Jesteś zatrzymany. Masz prawo zachować milczenie.
Nie. Nie, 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 nie.
Mało tego, wiesz co?
Trevor, coś się pogrzało cię do końca, ja panikuję teraz.
Kurwa, miałbyś czwórkę, to bym usiadł za tobą.
Kurwa, panikuję powoli.
Dobra, uspokój się, nie jestem psem. Ja jeszcze robię.
Dobra, już myślałem. Zapiszę to, nie jest psem.
Zapisz, zapisz to. Dawaj mnie do tego, muszę sobie poprawić. Za małe wziąłem.
Dobra, dobra. A co musi poprawić?
Buty, buty.
Aha, no dobra, ty to może, kurwa, zrobimy tak, że opierdolę komuś chmiel, nie? A ty będziesz policjantem i kurwa go przy skrzyni, że opierdala nielegalnie chmiel.
Oczywiście, że tak, i zabiorę mu chmiel.
No tak, bo musi być cały czas ten sam w obiegu. Ale dzisiaj mam dobry dzień.
Robimy to.
Dzisiaj ojebałem chłopa 14 koła na chmiel, potem kolejnego na 5 koła, dosłownie jakoś 5 minut temu.
Mhm.
No i znalazłem współpracownika, moją bracią duszę, tylko no niestety musiał pójść spać.
Kto?
Totti ma na imię, nowy w mieście.
Nie znam.
No, nikt go nie zna, bo jesteśmy z undergroundu, jesteśmy chmielarze, wiesz, o co chodzi. Chmiel, chmiel, chmiel.
Chmiel, chmiel, chmiel.
Tak, gangsta chmiel. Ty, ja już wiem, czemu kurwa, że ty żeś do złego gościa przyjechał ten chmiel sprzedać.
No nie, dostałem GPS-a do tego i pojechałem tam.
Bo on się pomylił, ja się teraz z nim dogadałem, wiesz, bo się przebudził. Ty, ja ci dam zaraz namiar GPS-a i spotkasz się z tym gościem, dobra?
Dobra, dobra.
Ty, jadę się przebrać i ty wparujesz na klatkę i będziesz mógł, zabierzesz mu ten chmiel. Czekaj, czekaj, jadę się przebrać, teraz już nie będę Diamondem, teraz będę ktoś inny.
Tylko ja nie mam kurwa tego, muszę jakiś undercover wóz mieć.
Spokojnie, zaraz, ja mam wszystko patentowane, nie martw się, zaraz jestem.
Kurwa. Dobra, moja stylowa na chmiel. Na sprzedawcę chmielu, kurwa. <laughs> Dobra, jazda. Dobra, ja już nie jestem Diamond, tylko jestem kupcą chmielu. Hono, hono tu.
Siadaj ty.
Już. Dawaj. Kupca chmielu.
Tata, przystrzelimy go. Masz linę?
Nie.
To jeszcze jadę kupić linę. Co to z ciebie za policjant, że nie masz liny, ty?
No kurwa, no nie mam liny, mam klamę. Napierdalam, zabijam, kurwa, nie wiążę.
No dobra, ale lina i tak się przyda.
Dobra.
Ty, ja tu kupię linę? Kupię chyba. Kurwa, nie ma tu liny. A nie, jest, jest. Dobra, git. Zajebiste RP mordo, dzięki. A se szluga do tego zajaram w tej akcji. <laughs> Kurwa, jak ja jadę, ty.
Czekaj, tylko muszę samochód ukryć, bo on już go zna.
O kurwa.
No, dobra.
Nie będziemy mieli problemu z kruszkami?
Chyba nie, bo to oni tutaj na terenie nie stoją, oni stoją tam dalej. Dobra, dawaj za mną. Chodź ci pokażę, chodź, chodź. Ty, ja tu będę stał na górze w klatce i wyślę ci SMS-a, żebyś wparował, nie?
No.
Ja mu wysyłam GPS-a, że ma przyjść i mu zapierdolimy ten chmiel, jeszcze go skroimy z kasy.
Dobra.
Ale to musisz iść tam gdzieś za blok, się skitrać, gdzieś w krzakach. Ja tu będę...
To ty będziesz tutaj, tak?
Ta.
Dobra. A masz tą linę?
Ta, mam.
Daj, daj, daj. Dobra, patrz na to.
382 025.
Dobra, będzie to dobre. Ty spierdolisz, nie?
No.
Ja go zatrzymam.
No, no.
Dobra.
Dobra, git.
Ty masz mój numer, kurwa?
Mam.
Napisz.
Mam. Czekaj, no napiszę, kurwa, czekaj, zadzwonię. No napiszę. Dostałeś?
Ni chuja.
Kurwa, no żeś mi kiedyś podał, numer jest inny, to mi podaj teraz.
Masz wizytówkę.
Dobra. Dotarł do ciebie?
Tak, mam.
Dotarł? Dobra, super. On podobno już czeka.
Dobra.
Tam do klatki musisz wejść.
Dobra, okej.
No.
Tutaj! Na górze!
Okej, siemanko.
Siema, pokaż co masz tam przy sobie.
To jest pierwsza część, drugą część przywiozę zaraz.
Aha, aha. A to ktoś jeszcze tu przyjeżdża? A to, aha, aha.
Nie, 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 ja tylko.
Dobra, czekaj, sprawdzę to. Przyjrzę się temu.
Czekaj, zadzwonię do kumpla, czy to na pewno jest to.
Dobra.
Dawaj.
Mhm. Dawaj.
Jak przyjdzie mój znajomy, to zbada.
Dobra.
LSPD, ręce do góry! Ręce w górze, jeden i drugi!
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Odwróć się do ściany, do ściany, do ściany, do ściany, kurwa!
Ale ja pana poznaję.
Do ściany!
Ja nic nie zrobiłem.
Jeden i drugi. Co wy tutaj macie, kurwa? Czym handlujecie?
Ja niczym, ja niczym.
Aha! Aha! Pierdolony fucking chmiel! Najgorsze gówno w mieście! A, dobrze, że was mamy, kurwa, gagusie.
Ja naprawdę nic to jest jego.
017 do 47 będę potrzebował wsparcia, radiowóz Foreign Drive. Mam dwóch gagatków handlujących chmielem. Prawdopodobnie jeden z nich to chmielarz. Znam go doskonale. Prześlijcie wsparcie.
Zaszła mała pomyłka, proszę pana.
Biorę cię do swojego radiowozu. Ty czekaj.
To naprawdę nie ja, to nie ja jestem tym chmielarzem.
Dobra, idę go przeszukać jeszcze, jebię go z hajs.
Dawaj, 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 dawaj.
Pokaż mi, co ty masz przy sobie jeszcze. Jak się nazywasz?
Nic ciekawego.
Gdzie znajdę dowód?
Zależy, kto pyta.
Gdzie znajdę dowód?
Nie mam. Zgubiłem, połamał mi się.
Połamał ci się dowód?
Tak.
Aha.
Pierdolony plastik.
O, dobra. Widzę paragony. Aha, aha. Woda jest z legalnego źródła?
Tak, prosto z kranu.
Z jakiego źródła jest woda? Kranowa?
Z kranu.
Okej.
Tak, kranowianka.
Okej, dobra. No słuchaj. Zaraz przyjedzie wsparcie. Zabierzemy cię na komendę.
Dobra.
Ale jeszcze poszukam tego dowodu osobistego.
Na którą?
No pokaż, gdzie go masz, kurwa? Kieszonka jedna, druga. Gdzie on może być? Gdzie on może być, ha? Sprawdzam tu. No gdzie masz ten dowód?
Wiem, połamał mi się.
No nie pierdol, że ci się połamał, pokaż go.
Jak to mówi stare chińskie przysłowie, szukajcie, a znajdziecie.
No to przeszukuję cię całego, od góry do dołu.
O, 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 o.
Mhm.
Nie łaskotaj, nie łaskotaj.
Jest.
Kurwa.
Enzo Barella, okej. Obywatelstwo amerykańskie. 90. lata. 20...
31.
31 lat. No dobra, słuchaj.
Tutaj matematyka leży, pod górkę było.
Przyjdźcie tutaj z nim. Jak to nie masz, kurwa, paliwa, dobra. Zaraz podejdę. Czekaj tutaj.
I co, mówiłem, że to działa? Zawsze działa. Zawsze znajduje się szefanty.
No działa, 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 ale chłop nie zna.
Tam trudno, kurwa, chmielarze to ci pomogą. Ja mam plecak.